Czy kiedykolwiek miałeś to niewytłumaczalne uczucie, że coś jest nie tak, nawet gdy wszystko wydawało się normalne? A może czułeś silny impuls do podjęcia decyzji, nie rozumiejąc dokładnie dlaczego? To może być twoja intuicja próbująca powiedzieć ci coś ważnego. Intuicja jest jak wewnętrzny przewodnik, subtelny głos, który nas ostrzega i kieruje, nawet gdy nie mamy wszystkich racjonalnych informacji. W tym wideo zbadamy pięć wyraźnych znaków, że twoja intuicja próbuje się z tobą skomunikować i jak możesz nauczyć się bardziej ufać temu potężnemu narzędziu wewnętrznemu. Pierwszy znak – fizyczne odczucia. Nasze ciało często reaguje, zanim nasz świadomy umysł zorientuje się, co się dzieje. Jeśli kiedykolwiek poczułeś dreszcze na plecach, skurcz w żołądku lub niewytłumaczalne mrowienie, może to być znak, że twoja intuicja próbuje zwrócić twoją uwagę. Te fizyczne reakcje są sposobem, w jaki twoje ciało komunikuje, że coś jest nietypowe. Na przykład, możesz być na progu wejścia w niebezpieczną sytuację, a to uczucie ostrzeżenia jest sygnałem do zachowania ostrożności. Nauka rozpoznawania i szanowania tych odczuć może pomóc uniknąć nieprzyjemnych sytuacji. Drugi znak – żywe sny. Nasze sny są często oknem na naszą podświadomość. Kiedy śpimy, nasz racjonalny umysł wyłącza się, pozwalając intuicji na bardziej klarowne ujawnienie się. Jeśli zaczynasz mieć żywe lub powtarzające się sny o konkretnej osobie lub sytuacji, zwróć na nie uwagę. Te sny mogą próbować przekazać ci ważną wiadomość. Może potrzebujesz rozwiązać problem lub podjąć ważną decyzję, którą odkładasz. Zapisywanie swoich snów i refleksja nad nimi mogą dostarczyć cennych wskazówek na temat tego, co twoja intuicja próbuje ci powiedzieć. Trzeci znak – znaczące przypadki. Czasami życie przedstawia nam przypadki, które wydają się zbyt doskonałe, by być tylko przypadkami. Spotkanie kogoś niespodziewanie, usłyszenie zdania, które głęboko rezonuje, lub zauważenie powtarzających się wzorców to przykłady synchroniczności, które mogą być znakami twojej intuicji. Te przypadki mogą działać jako wskazówki, prowadząc cię do podjęcia określonych decyzji lub podążania konkretną ścieżką. Kiedy coś wydaje się być czymś więcej niż tylko przypadkiem, zaufaj temu uczuciu i zobacz, dokąd cię prowadzi. Czwarty znak – przeczucia. Czy kiedykolwiek miałeś silne przeczucie, niewytłumaczalne uczucie, że coś dobrego lub złego ma się wydarzyć? Przeczucia to potężne formy intuicji. Pojawiają się znikąd i mogą być intensywne. Ignorowanie tych uczuć może być błędem.
Często ostrzegają nas one o czymś, czego nasze świadome zmysły jeszcze nie wykryły. Jeśli czujesz, że powinieneś coś zrobić lub nie, nawet bez wyraźnego powodu, rozważ podążanie za tą intuicją. Piąty znak – wewnętrzny głos. Intuicja często objawia się jako wewnętrzny, spokojny i klarowny głos, inny niż racjonalne myśli, które są zazwyczaj bardziej hałaśliwe i zdezorientowane. Ten wewnętrzny głos może pojawiać się w momentach spokoju lub gdy medytujesz, spacerujesz lub wykonujesz relaksującą czynność. Zwracaj uwagę na ten głos, ponieważ zazwyczaj oferuje mądre i intuicyjne wskazówki. Jeśli znajdujesz się w dylemacie i nie możesz zdecydować, którą ścieżką podążać, poświęć czas, aby posłuchać tego wewnętrznego głosu. Może on dostarczyć ci jasności, której potrzebujesz. Zaufanie intuicji może być wyzwaniem, zwłaszcza w społeczeństwie, które tak bardzo ceni logikę i rozum. Jednak nauka słuchania i ufania tym znakom może odmienić twoje życie. Intuicja nie jest magią, lecz formą zgromadzonej mądrości, która pochodzi z przeszłych doświadczeń, podświadomych percepcji i głębokiego połączenia z naszym wewnętrznym ja. Następnym razem, gdy poczujesz jeden z tych znaków, zatrzymaj się, weź głęboki oddech i zastanów się, co twoja intuicja próbuje ci powiedzieć. Może to być klucz do podejmowania decyzji bardziej zgodnych z twoim prawdziwym celem i życia bardziej autentycznego i satysfakcjonującego. Na koniec pamiętaj, że intuicja jest jak mięsień. Im więcej jej używasz, tym silniejsza się staje. Ćwicz uważność, poświęcaj chwilę ciszy na połączenie się z samym sobą i bądź otwarty na subtelne znaki, które życie ci przedstawia. Twoja intuicja jest potężnym sojusznikiem, gotowym prowadzić cię w momentach wątpliwości i niepewności. Zaufaj jej, a odkryjesz nowy poziom mądrości i jasności na swojej drodze.